Mówi Michał Archanioł, Florian zadanie ma. Zrób no chłopom zebranie, niech założą straż. Kto ma w sercu odwagę, niech zakłada hełm. Będą dzielne chłopaki walczył ze złem. I ruszyła syrena, wyje od stu lat. Ogień się nie zmienia, choć się zmienia świat. Jadą fajermany, jedzie beczko bus. Czy to noc, czy ranek, oni mają luz. Wisi portret cesarza, galicyjski posag. A tu znowu pożar, weź do ręki bosak. I tak przez stulecia, dziad, ojciec i synek, geny do gaszenia w wilkowickiej gminie. I ruszyła syrena, wyje od stu lat. Ogień się nie zmienia, choć się zmienia świat. Jadą fajermany, jedzie beczko bus. Czy to noc, czy ranek, oni mają luz. Play! I ruszyła syrena.
Witam serdecznie wszystkich zaproszonych gości, jak i obecnych druhów. Chciałbym przedstawić dowódcę uroczystości druha Krzysztofa Pazdana, prezesa O S P Jasień. Za chwilę dowódca uroczystości druh Krzysztof Pazdan złoży meldunek prezesowi Zarządu Oddziału Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Jasieniu Andrzejowi Kamyszkowi.
Baczność! Na prawo, patrz!
Druhu prezesie, druh Krzysztof Pazdan melduje pododdziały gotowe do uroczystego apelu z okazji przekazania samochodu pożarniczego dla O S P Jasień. O S P Zabłocie.
Wszystko do Jasienia.
Czołem druhny i druhowie.
Czołem, panie prezesie!
Baczność! Pocznij!
Witam serdecznie na dzisiejszej uroczystości komendanta Państwowej Straży Pożarnej Mariusza Morawskiego, prezesa Zarządu Oddziału Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Jasieniu burmistrza Jasienia Andrzeja Kamyszek, dowódcę jednostki ratowniczo-gaśniczej w Lubsku Stanisława Puzio, przewodniczącego Rady Miejskiej w Jasieniu pana Zbigniewa Walczaka, skarbnika gminy panią Agnieszkę Woźniak, prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Jasieniu Krzysztofa Pazdana, a także przyby- przybyłych na naszą uroczystość strażaków.
O zabraniu głosu proszę komendanta Państwowej Straży Pożarnej Mariusza Morawskiego.
Czyli na pierwszy ogień.
Tak.
<laughs> Tu będzie, będę mógł szerzej okiem sięgnąć. Panie burmistrzu, panie przewodniczący, ale przede wszystkim druhni i druhowie. To dzisiaj, mam nadzieję, nowy rozdział w historii Ochotniczej Straży Pożarnej w Zabłociu. Dostajecie może nie nowy, ale na pewno całkowicie z innej epoki już samochód. Samochód ratowniczo-gaśniczy, który służył do tej pory w jednostce ratowniczo-gaśniczej w Lubsku. Nie powiem, że nie z sentymentem na niego patrzę, bo miałem sam przyjemność jako dowódca do tych, do działań właśnie na tym samochodzie jeździć. Samochód w pełni sprawny, w, w, naprawdę już, tak jak powiedziałem, z innej epoki, wyposażony w system piany sprężonej. Mam nadzieję, że będzie przez Was wykorzystywana na co dzień, bo ten system piany sprężonej pozwala na ograniczenie przede wszystkim strat popożarowych podczas działań ratowniczo-gaśniczych. Te wszystkie nowoczesne samochody, które przyszły już jeszcze, jeszcze nowsze, wyposażone w ten system, pokazują, jak skuteczny to system i jak pozwala dobrze prowadzić działania ratowniczo-gaśnicze.
Drogie druhny i druhowie, mam nadzieję, że ten sprzęt przyczyni się do tego, że jeszcze więcej wa-, was tutaj w tej jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Zabłociu będzie, że ja to tak zawsze się śmieję, nie, nie, nic nie mówiąc do kobiet, ale jak facet ma nową zabawkę, to się bardzo cieszy, tak? I jak Dokładnie, jak druhowie dostali nowy samochód, zawsze coś innego, więc być może uda się Wam tym zachęcić pozostałych mieszkańców miejscowości i okolic, aby do tej jednostki wstąpili, żeby ta gotowość, gotowość operacyjna druhów była jeszcze większa.
Samochód.
Zapraszam do szkoleń, do testowania sprzętu, niekoniecznie na, w działaniach ratowniczo-gaśniczych, tak, bo oby ich było jak najmniej, bo wiadomo, że każde działanie ratowniczo-gaśnicze wiąże się z jakąś krzywdą ludzką bądź stratą w mieniu bądź środowisku, więc może nie przy działaniach, ale przy szkoleniach, przy ćwiczeniach, przy prezentacjach dla dzieci, przy pokazach różnego rodzaju pierwszej pomocy, pokazu sprzętu. Do tego zachęcam, bo takie działania prospołeczne to bardzo, bardzo ważna, ważny, bardzo ważny element życia jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. Cóż, mi pozostaje tylko i wyłącznie gratulować pozyskania sprzętu. Podziękować również zarówno panu burmistrzowi, jak i pani skarbnik, bo nie da się ukryć, muszę tutaj też to jasno i wyraźnie przyznać, że bez ich zaangażowania tego samochodu dzisiaj w tej jednostce by nie było. To ich zaangażowanie, to ich wsparcie Komendy Wojewódzkiej środkami finansowymi na zakup nowych samochodów pozwoliło, że ten samochód znalazł się właśnie tutaj, a nie gdzieś w naszym województwie, bo tak w, w przeciwnym przypadku prawdopodobnie mógłby się znaleźć, nie wiem, w Strzelcach, w gminie, w, w Gorzowie, tak, bo, bo jest to naprawdę samochód w pełni sprawny i, i już też, tak jak powiedziałem, z innej epoki. Ale to właśnie zaangażowanie pana burmistrza i dosłownie w ciągu, nie wiem, pół godziny rozmowy i, i rozmowy z panią skarbnik znalazły się środki, znalazła się decyzja, że wspieramy Państwową Straż Pożarną, a ja miałem wtedy kartę przetargową do tego, że my wspieramy naszą gminę. Mówię naszą, bo ja z tej gminy się wywodzę, ja jestem mieszkańcem Jasienia, wychowałem się w Jasieniu, więc dla mnie to jest moja gmina, zawsze to będę mówił. I, i udało się to zrobić, tak? Więc tutaj wielkie ukłony w stronę władz miasta, władz gminy. Cóż, a wam życzę, by był używany przede wszystkim zgodnie z przeznaczeniem i żeby nigdy nie zawiódł, żeby zawsze wyjeżdżała pełna obsada i pełna obsada z działań ratowniczo-gaśniczych wracała. Cóż, tego wszystkiego wam życzę. Dziękuję bardzo.
O zabranie głosu proszę prezesa Zarządu Oddziału Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Jasieniu, burmistrza Jasienia Andrzeja Kamyszka.
Panie komendancie, pani skarbnik, minister od finansów, tak. Panie przewodniczący, druhny i druhowie. Pierwszy krok zrobiliśmy. To, co na zebraniu wyborczym rozmawialiśmy, zdeklarowałem się, że dzisiaj mamy ten, ale mam nadzieję, że będzie nowy. I będziemy się starać o to, żeby wasza jednostka także miała samochód najnowocześniejszy, jaki może być tylko. I naprawdę będę o to zabiegał. Bardzo się cieszę, że udało nam się i tu panu komendantowi dziękuję, że udało nam się jeszcze coś utargować z, na, z tego samochodu i tak jak powiedział, decyzja była w trzydzieści minut, bo wiem, jak bardzo ten samochód jest O S P Zabłociu potrzebny.
Tak.
To, co jeździło ten samochód, który już wysłużył się, to nie wiem, powinien być pomnikiem chyba waszego O S P, bo tam chyba milion kilometrów najechanych, ale mam nadzieję, że spróbujemy go jeszcze spieniężyć i te środki nie pójdą nigdzie. One zostaną w waszej jednostce, aby remontować dalej te plany, jakie macie, żeby, żeby można było zrealizować. Dlatego cóż, życzę wam przede wszystkim, abyście mieli i tyle wyjazdów, ile powrotów, bo to jest najważniejsze i niech wam służy aż do pozyskania nowego samochodu.
Czy któryś z osób zaproszonych na uroczystość chciałby jeszcze zabrać głos? A więc kontynuujemy. Za chwilę nastąpi przekazanie nowego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla jednostki O S P w Zabłociu. Samochód, który zostaje dziś oficjalnie przekazany dla O S P Zabłocie, to średni samochód ratowniczo-gaśniczy, terenowy z napędem cztery razy cztery, z kabiną na sześcioosobową załogę marki M A N G B A dwa na szesnaście.
Baczność! Prezes O S P Zabłocie oraz kierowca do przekazania samochodu wystąp. Pocznij.
O dokonanie uroczystego przekazania samochodu proszę komendanta Państwowej Straży Pożarnej Mariusza Morawskiego, prezesa Zarządu Oddziału Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Jasieniu, burmistrza Jasienia Andrzeja Kamyszka.
Prezes. To prezes?
Ja.
Pan prezes, mam ogromną przyjemność przekazać na Pani ręce kluczyki do nowego dla Was samochodu ratowniczo-gaśniczego. Mam nadzieję, że będzie w pełni gotowości bojowej, że zawsze będzie gotowy do działań, że będziecie o niego dbać, a przede wszystkim będzie Wam dobrze służył.
Gratuluję. Dbajcie o niego. Aż do nowego. <laughs>
Wszystko? No jeszcze.
W imieniu całej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Zabłociu składam gorące podziękowania za przekazany samochód podnoszący zdolność operacyjną naszej jednostki. Jednocześnie zapewniam, że będziemy się starać, aby ten samochód był zawsze sprawny i należycie konserwowany.
Jeszcze raz, jeszcze powinien kierowca.
Uczynię wszystko, co będzie w mej mocy, żeby ten samochód nigdy nie zawiódł.
Prezes. Prezes oraz kierowca do szeregu wstąp. Baczność, obsługa wozu na wóz.
Za chwilę nastąpi próba techniczna pojazdu.
Jakiś czujnik był wymieniany, czekaliśmy na go.
Za chwilę dowódca uroczystości druh Krzysztof Pazdan złoży meldunek o zakończeniu uroczystości panu prezesowi Zarządu Oddziału Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Jesieniu Andrzejowi Kamyszkowi.
Na cześć! Na prawo patrz! Druhu prezesie, druh Krzysztof Pazdan melduję. Pododdziały po apelu uroczystym z okazji przekazania samochodu.
Spocznij!
Dziękuję Państwu za udział w uroczystym przekazaniu pojazdu gaśniczego dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Zabłociu. Zapraszam wszystkich zebranych do wspólnego zdjęcia na tle samochodu.
Oho.
My strażacy wiemy, jak zielona nas działa. Wiemy, jak odpalić bezpieczny, jak już nawala. To jest ta strażacka krew, to jest ten syreny dźwięk. My strażacy wiemy, jak zielona nas działa. Wiemy, jak do niego wejść, żeby nie podpadać. To jest ta płonąca krew, to jest ten wyjazdu zew. Mamy to, czego nie ma nikt inny. Ten wyjeżdża naturalny kształt. Wyjazdy lepsze niż whisky i dżiny. Najlepsze piw, cokolwiek byś chciał. My na niego święcie chowani i gotowi do boju jak zwierz. Nie ma lepszej od naszej armaty. Ten, kto poczuł ciśnienie, ten wie. My strażacy wiemy, jak zielona nas działa. Wiemy, jak odpalić bezpieczny, jak już nawala. To jest ta strażacka krew, to jest ten syreny dźwięk. My strażacy wiemy, jak zielona nas działa. Wiemy, jak do niego wejść, żeby nie podpadać. To jest ta płonąca krew, to jest ten wyjazdu zew. To, co nasze jest najlepsze jest, bo nasze jest. To, co nasze jest najlepsze jest, bo nasze, wiesz. To, co nasze jest najlepsze jest, bo nasze jest. To, co nasze jest najlepsze jest, bo nasze, wiesz.
Panie Danielu, macie piękny samochód. Wasza jednostka ile liczy sobie druhów?
W tej chwili około dwudziestu jeden osób. Powiem szczerze, że od dawna zabiegaliśmy o nowe auto, może nowsze, tak? Bo niestety nasze stare, już byłe, można powiedzieć, auto pochodziło z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego, także już dość wiekowe jest. Biorąc pod uwagę intensywność naszych wyjazdów i działań, myślę, że to auto będzie jak najbardziej adekwatne do naszych poczynań.
A czy to auto zmieści się w tej remizie?
Jak najbardziej. Specjalnie została brama odmalowana, żeby przyjąć godnie samochód nasz nowy strażacki.
Dodam jeszcze, że wymiary zostały zebrane, także mieścimy się.
Yy, ile sobie liczy jeszcze wasza drużyna kobiet?
W tej chwili
I tu jest bolączka.
tylko jedna.
Tylko jedna.
Na dzień dzisiejszy.
Jak, jako jedyna ma Pani chyba jakieś piękne podziękowania dla uczestników tej tutaj uroczystości może?
Tak, tak. Chciałabym tutaj y, przeczytać. I teraz tak. W imieniu własnym, jak i również strażaków Ochotniczej Straży Pożarnej w Zabłociu chciałabym serdecznie podziękować pracownikom Komendy Powiatowej Straży Pożarnej w Żarach, panu komendantowi Mariuszowi Morawskiemu, jednostce ratowniczo-gaśniczej w Lubsku, dowódcy panu Stanisławowi Puzio oraz pracownikom Urzędu Miejskiego w Jasieniu, burmistrzowi Jasienia Andrzejowi Kamyszek za pomoc w pozyskaniu środków za zakup samochodu ratowniczo-gaśniczego dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Zabłociu. Chciałabym zapewnić, że zakupiony samochód podnoszący sprawność operacyjną jednostki będzie dobrze służył społeczeństwu. Dzięki Państwa pomocy możliwy jest rozwój jednostki, która może w lepszy sposób sprostać zadaniom stojącym przed strażakami. Dzięki nowemu samochodowi bojowemu strażacy będą mogli nieść pomoc ludziom, ratować ich życie oraz dobytek zgodnie ze strażacką ideą Bogu na chwałę, ludziom na, na ratunek.
Ratunek.
Tak przypatrując się temu wydarzeniu, widziałem takiego mini strażaka. Kto to jest?
To jest syn naszego kierowcy, który miał okazję pierwszy za, zaobcować z tym samochodem. I to jest nowe pokolenie, najmłodsze w tej chwili, które już przywdziało mundur strażaka. I miejmy nadzieję, że za jakieś piętnaście lat będzie już czynnym członkiem naszej O S P Zabłocie.
Dziękuję bardzo. A z kim rozmawiałem?
Trzygunowski Daniel, sekretarz O S P Zabłocie.
Małgorzata Zimna, prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Zabłociu.
Dziękujemy.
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 Której nie ma nikt inny, wołają nas z wielu miasta stron. Tu dobrzy chłopcy i dobre dziewczyny, wyciągniemy pomocną dłoń. A nasi strażacy nie mają kompleksu, bo nie mają powodów ich mieć. W naszych zwrotkach nie ma podtekstu, jak nie wierzysz na jednostkę weź.
To są jakiś toast prezes.
Ja mam powiedzieć?
No, nie ja.
Oczywiście. No to druhny i druhowie, toast za, no za te święto. Przede wszystkim, aby ten samochód wam służył. Jeszcze raz podkreślę, żeby wam służył aż do przyjazdu nowego samochodu.
Nowego. Bezpiecznie.
Wszystkiego dobrego.
My wiemy jak zielona smak. My wiemy jak. Tak. Zielona smak.